Odpoczywała, bo się nikogo tralala uchacha nie spodziewała. Bo się nikogo tralala uchacha nie spodziewała. Przyjechał do niej Jasieńko młody, Andziu, Andziu, tralala, uchacha, oddaj jagody. Andziu, Andziu, tralala, uchacha, oddaj jagody. Andzia się prosi, na litość Boga, słoneczko nisko, tralala, uchacha, daleka droga. Słoneczko nisko, tralala, uchacha, daleka droga. Nie bój się, Andziu, dalej.
Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak trochę nietypowo, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jesteśmy na wstępach, czyli takie targi tutaj koni. O, tam nawet pisze na grafice Skaryszewski Jarmark Koński, wstępy. Co roku jest takie święto, taki targ właściwie. I tu wszystko można znaleźć. Za chwilę przejdziemy się, to wam pokażę tutaj na stanowiskach, co tam można sobie zakupić. A tutaj jest scena, na której dzieją się jakieś ciekawostki. Teraz akurat tutaj panie śpiewają. Ale jakby tutaj postać chwilę, to pewnie tu jakieś przemowy będą i tak dalej. Ale my za chwilę idziemy tam dalej zobaczyć, co tam jest. Już tutaj przeszedłem z pół tego. Nie wiem w sumie, jak mnie tutaj słychać, bo tak stoję, patrzcie. O, widzicie? Jest tutaj trochę tych ludzi.
Szybko mijają lata, jak szybko przemija czas.
Lubicie takie piosenki, takie klimaty?
Piosenka odetnie starość, nawet odejmie nam lat. Gdyby ktoś nie chciał wierzyć, niech się przekona sam, że z piosenką na ustach pięknie urodę się ma. Jak szybko mijają lata, jak szybko przemija czas.
Dobra, ale wiecie co?
Piosenka odetnie starość, nawet odejmie nam lat.
My idziemy sobie dalej. Chodźcie, idziemy dalej.
Jak szybko mijają lata, jak szybko przemija czas.
O, tu jest coś ciekawego.
Piosenka odetnie starość, nawet odejmie nam lat.
Ja jestem spod Skaryszewa. Tak, ale w Radomiu, okolicach kowali jest kilku.
Niech mocniejszym głosem śpiewajmy wszyscy wraz.
Na Wośnikach może być i na pewno jeszcze jest gdzieś w kierunku Pucharki tam na północ. Na północ, jak Pucharka Szlachecka, jak się na Siczki jedzie. Ale to też po prawdzie nie wiem, którzy z tych kowali jeszcze żyją. Bo na pewno jeden niedawno odszedł. Dobrze, więc w miarę tak.
Mini kuźnia. Patrzcie, tutaj podnosi na zasadzie dźwigni i tam dmucha w to całe palenisko.
Można wypić takie. Można.
Chodźcie dalej, idziemy. Tu jakieś jedzenie. Tutaj to są bardziej takie stanowiska różnych miejscowości, ale idziemy dalej, tam prosto. O, kubki. Kubki to standardowo muszą być. Jakieś tam ciuszki, nie ciuszki. Są też i sery, płyty różnego typu i rodzaju. Tu już bardziej te rzeczy koniom potrzebne. Tam na początku to są takie w sumie do kuchni też. Jakieś obrazy można sobie zakupić gdzieś tam na ścianę. Paski, nie paski, jakieś poganiacze. Nie wiem, czy chcecie konie zobaczyć. Jak tak, to może tam pójdziemy.
Jakieś pikolaki. A nie będziemy dzisiaj strzelać. O, paski, portfele, torebki. Kolejne zabawki, czyli coś w sumie tak podobne do odpustu. Kolejne też, patrzcie, petardy. Takie rzeczy. Jakieś reklamy.
Podkładamy coś na linii cięcia, doduszamy, bez niszczenia materiału, żadnych odprysków bocznych.
Tyle wystarczy reklamy. Lecimy dalej. O, siekiery, noże do płytek i do tych do szkła. Oczywiście reklama mocna. Wszystko przetnie.
Nie no to już trzy dychy to już pani nie dorabia.
Patrzcie, ile drewnianych rzeczy. Może koszyki jakieś byście chcieli. Patrzcie, to w sumie nas bardziej interesuje. Ogrodnictwo. Rzeczy do zasadzenia. Jakieś drzewka, gruszki. Ale nic nie będziemy kupować innym razem, może i gdzie indziej. To właśnie o tym wam mówiłem. Patrzcie, jakie obrazy. O, patrzcie, tamten ładny, z tymi łabędziami w sumie. O, tutaj też w sumie spoko. Jest też i płaskorzeźba, jakby ktoś chciał. O, są bardziej takie religijne płaskorzeźby. Tutaj też w sumie. Tam nie. Patrzcie, tutaj w sumie coś, co nas interesuje najbardziej. Jakieś wałki stronowe. Opryskiwacz w sumie można sobie też kupić jakąś rotacyjną. Tutaj też mamy talerzówę, widzę. Małą, bo małą, ale jest. Znaczy mała, no. Będzie z dwa i pół metra. Jakiś osprzęt do tura. Idziemy tam dalej, bo tam jeszcze dalej widzę. Też są maszyny na, na lawecie. No, zobaczcie na to. Jakaś podróba Taleksa. Spidera oczywiście. Tu jeszcze glebogryzarka też jakaś. Patrzcie, co tutaj w ogóle mamy. I to niby sześćdziesiątka jest, ale jakaś jakby nowa, chociaż pewnie tak nie jest. O, zobaczcie tu. No właśnie, tam dalej jeszcze widzę, że też są podobne. Tutaj jeszcze jakaś stoi. piętnaście tysięcy pisze na niej. Złoty.
No teraz zobaczcie głównych aktorów tej imprezy, czyli właśnie konie. Jeżeli y, przyszliście tutaj tylko dla koni, to w sumie za chwilę tam pójdziemy, to wam jeszcze tutaj pokażę więcej, bo tutaj to było ich kilka tylko. Gołębie. Te obrazy na przykład mocno tematyczne, tutaj związane z dzisiejszą tematyką. Tu różne pierdoły rolnicze. Tam patrzcie do, do przesiewania. Młynek też mamy. Łopaty do odśnieżania, żeby jeszcze było co. O, to nas w sumie interesuje, bo ostatnio sporo się działo związanego z drzewem u nas tu na kanale i będzie się jeszcze działo. Patrzcie, świdry. To jest to, o czym wam mówiłem, żeby przy tym w rękawicach nie pracować. To jest właśnie ta cała łuparka świdrowa. tysiąc siedemset za ten, za ten młynek. Was jeszcze takie mietły robi. Niezłe. Jeśli wbiliście tutaj tylko po to, żeby zobaczyć konie, to właśnie teraz macie taką możliwość. Patrzcie, tutaj pod wiatami są. Przejdziemy się tu raz, dwa. Trochę tego jest. No. Trzy wiaty w sumie tego jest. Około chyba stu pięćdziesięciu koni, z tego co pamiętam, tak miało tutaj być. Albo jakoś tak. Tutaj też jest taka mini wiata pod, pod jakieś te mniejsze. Zobaczcie jeszcze tu. W sumie tak to wygląda tutaj. Jest trochę tych zwierząt. Tam bardziej, bo tutaj to ile? Trzy <laughs> tylko stoi. Ale dobra, my to zjeżdżamy w sumie stąd. Kto chciał konie obejrzeć, to mógł tutaj na szybko zobaczyć. Jeszcze gdzieś tam jakiś short wleciał, to na pewno na shortach mogliście tutaj widzieć kilka razy. I w sumie tyle z tej części tutaj. Idziemy sobie dalej tam do straganów z powrotem. Zobaczcie ta scena. Stąd wychodziliśmy w sumie i tam szliśmy. Teraz wracamy tu. Tu jest wyjście z tego całego ambarasu. Patrzcie, jakie palemki.
Jakieś buty. Ale my już wracamy. Przeszedłem to całe. Tam i z powrotem. W sumie przy tych koniach też byłem, więc właściwie zajrzałem wszędzie, gdzie było można. I można stąd zjeżdżać. Więc co, teraz widzimy się w Kielcach, słuchajcie. Zapraszam was tam. Kto tam będzie mnie widział, to podbijać. Tutaj też ładne rzeczy. Tutaj zobaczcie wielkanocne stroiki. Stroiki wielkanocne. Ładne, ładne, jakby nie było. O, coś takiego. Zawiesić na drzwi. Koszyczki. I znowu te całe czyszczarki do, do ziarna. Coś takiego. Jakieś mniejsze, większe. Stołki dla dzieci. Bażanki, zabawy tutaj mamy. O, zobaczcie, tu o to mi chodziło, kuchenne rzeczy. Jakieś łyżki, nie łyżki, ubijaczki. I kolejne koszyki. I kolejne krzesła. Jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo.
Po dwadzieścia pięć złotych ma pan takie mniejsze, te są po trzydzieści. Po dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć.
Zobaczcie na to. Kto się czymś takim z was bawił? Albo ktoś ma takie w domu? Pisanki w sumie. <laughs> I kolejne palemki. Skusiłem się na to. A czemu nie? Będzie jakaś pamiątka z tego roku. No i jeszcze coś takiego. Takie łopatki i łyżka. To tyle w tym vlogu. To były wstępy w Skaryszewie dwa tysiące dwadzieścia pięć. I co? Ja zjeżdżam. Z tej strony Bartson. Ja wam mówię do zobaczenia.
W ciemnym lesie ani w gaju.